Runa Nauthiz jest dziesiątą runą w Futharku. Na karcie Phoenix widać tratwę, którą wzburzone morskie fale rzucają na wszystkie strony. Przerażeni ludzie za wszelką cenę próbują trzymać się na szczątkach tratwy. Rozpaczliwie chwytają się resztek masztu, który utworzył symbol runy Nauthiz. Niebo zaciągnięte jest ciężkimi chmurami, ale przez te czarne chmury przedziera się mały promień słońca, dając nadzieję, że wkrótce na horyzoncie pojawi się wyspa. Runa Nauthiz to konfrontacja naszego zamierzenia z wprowadzeniem go w czyn. Bo cóż nam po planach, marzeniach, skoro nie mamy w sobie ognia, zapału, by zrealizować plany i urzeczywistnić marzenia. Tak więc runa dziesięć Nauthiz jest runą losu, runą potrzeby, to przeszkoda na naszej drodze, to konieczność, którą musimy pokonać. Runa Nauthiz związana jest ściśle z Norną przyszłości Skuld, która z naszej przeszłości i teraźniejszych decyzji tworzy i tka nić przyszłości, przypominając o prawie przyczyny i skutku. Kto z nas potrafi zaakceptować cierpienie i trudne momenty w życiu, ten pozna smak wzrostu siły i mądrości życiowej oraz smak wybawienia. Doceni też najdrobniejszy uśmiech losu. Czas runy Nauthiz uczy nas cierpliwości i pomysłowości, jak przetrwać trudny okres w życiu. Przymus sytuacji, niemożność wyrażenia swoich poglądów pobudzają w nas wolę życia, wzmacniają ogień potrzebny do pokonania problemów i niedostatku, pozwalają osiągnąć to, co przedtem było niemożliwe. Kto przeżyje czas runy Nauthiz, ten z opresji wyjdzie mądrzejszy i zahartowany. Tu przypomina się nam powiedzenie, które pasuje do energii runy Nauthiz. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Jeśli runa Nauthiz pojawi się w pozycji prostej w rozkładzie lub zostanie wyciągnięta z talii, by odpowiedzieć na pytanie, oznacza wtedy w finansach kłopoty, ale i wychodzenie z kryzysu przez ciężką pracę i ograniczenie wydatków. Dokładnie przeanalizuj swoje plany, zanim podejmiesz decyzję. W partnerstwie oznacza kryzys w związku, konieczne wyzwolenie od trudnego partnera. W zdrowiu wróży przewlekłą chorobę, konieczność leczenia, możliwa też jest choroba z niedożywienia i schorzenia psychosomatyczne związane ze stresem, problemy z ciśnieniem, choroba wrzodowa żołądka i dwunastnicy, problemy z jelitem grubym. W sferze zawodowej runa Nauthiz oznacza trudną i źle płatną pracę, przejście na rentę lub wcześniejszą emeryturę lub długi zasiłek chorobowy. W nauce wybór nieodpowiedniej szkoły czy kierunku studiów, wagary, opuszczanie zajęć i z tym związane kłopoty czy dodatkowy egzamin.
Jeśli w rozkładzie pojawi się odwrócona runa dziesięć Nauthiz, wtedy przed nami ciężki okres na wielu płaszczyznach. Brak pieniędzy, zaciskanie pasa, brak nadziei, wiary, depresję i niechęć lub obojętność, czy brak pomysłu, a nawet głupota. W sferze uczuć zdrada, cierpienie, rozstanie, partner okaże się naszym wrogiem. Możliwe są wypadki, przeciągająca się choroba, straty, zwolnienie z pracy lub niemożność znalezienia pracy. W nauce możliwe wydalenie ze szkoły, rezygnacja z edukacji powodująca zubożenie, a w przyszłości źle płatną pracę i biedę. Przesłaniem runy dziesięć jest jednak zdanie. Przeżywając trudny okres w życiu, uczysz się cierpliwości, mądrości życiowej i sprytu, a poprzez doświadczenia konieczności odnajdujesz swoją prawdziwą drogę rozwoju i poznajesz swoją wewnętrzną siłę.